Siemanko, witam was w kolejnym odcinku w serii Biedne Gospodarstwo sezonu drugiego. W dzisiejszym odcinku, widzowie, zajmiemy się zbieraniem kostek. Oczywiście trawy, znaczy siano tak naprawdę już. Na takiej właśnie łące, na której ostatnio prasowaliśmy, tą sipmą, która tam stoi. Ogólnie tak, z jednej łąki, widzowie, już sobie tam na tą górkę, na boże sobie właśnie już kostki siana poukładałem. I dzisiaj właśnie z takiej właśnie większej łąki, która jest tam, za tamtym właśnie, oho, laskiem. Te kostki sobie właśnie pozbieramy. Burty sobie, jak widzicie, zdjąłem. I na samym wstępie tego odcinka możecie zostawić łapkę w górę oraz napiszcie komentarz dla zasięgu. I możecie zostawić również subskrypcję z dzwoneczkiem. Tylko pamiętajcie o dzwoneczku, bo dzwoneczek to jest w ogóle bardzo ważna sprawa w tych czasach. Także co, ja już tutaj więcej nie będę wam gadał o tym wstępie. Tylko wsiądźmy sobie do 60. No i pomału możemy sobie na pole wyruszyć. Kury, jak widzicie, od rana już dziobią, szukają robaków i innych takich właśnie minerałów tej ziemi. Dobra, bramę sobie muszę otworzyć. Dobrze. Aż kurde, ta brama jakoś trochę skrzypi, ale nie jest jeszcze źle. Pasowałoby ją też nasmarować niedługo. Dobra, można wyjechać. No i tak, widzowie, napiszcie w ogóle w komentarzu, co tam was słychać, jak tam wam te wszystkie dni mijają, bo teraz jak to oglądacie, to część ma pewnie ferie, a część ma zdalne. Także możecie napisać, jak to wam to właśnie wszystko leci. To życie wasze. Dobra, zamknijmy sobie bramę. No i tak, widzowie, niedługo żniwa ogólnie. Bo jak widzicie już czuć to lato, czuć te wakacje. I właśnie żniwa niedługo będą właśnie, tak. Właśnie, sorry, że mówię ciągle właśnie, ale niedługo ten dojrzeje nam zboże wszystkie. Co ja, czemu tu kostka leży? Nie wiem, czy to moja, czy sąsiada? Może się później weźmie, widzowie. Nie wiem, to chyba moja ogólnie, bo ja ostatnio właśnie wracałem z tej łąki. A może jakiś sąsiad zgubił niedawno? Nie wiem. Można się zatrzymać i wziąć. Dobra. Sobie oczywiście skręcamy. Bo ta łąka jest tam w dole. Kto po raz pierwszy ogląda, to mówię. A kto jest stałym widzem, to no myślę, że kojarzy. To nie jest ta łąka, bo tutaj widzicie, sąsiad nie pokosił jeszcze, nie wiem na co on czeka. Tu też sąsiady nie pokosiły tych łąk. Nie wiem, na co oni czekają. Ja pokosiłem i Kostki mam już. Tylko ciekawe, czy nikt mi nie ukradł. Tu też, kurde, widzę jakiś pas mi urósł. Kurde. Niedawno koszone, a ta trawa już urosła, no. Widzowie, powiem wam, że kurczę, jest ciężko. W tym roku z tą trawą, ale dobra. Zgaśmy sobie jeszcze dziesiątkę, bo myślę, że nie ma sensu, żeby ona chodziła. No i co, będziemy sobie tak zbierać te kostki. Niestety wideł nie mam. Będę sobie ładował je, no, ręcami, bo nie mam niestety innej opcji. Miał być do pomocy tutaj na odcinku mój kolega, ten Krzychu, jak pamiętaliście. Jak to pamiętam z poprzedniego odcinka z prasowania. Miał być, ale niestety musiał jechać do siebie, bo też roboty tam ma trochę. Też jakieś tam sprawy rodzinne ma, no i niestety nie mógł zostać, no. Dlatego będziemy musieli to tak zbierać. A wiecie, jakby on był, to on by tam trochę w ciągniku jechał powolutku, a ja bym te kostki wrzucał, no i trochę byłoby to szybciej zawsze, prawda? A tak to niestety, kurczę, no muszę to tak zbierać, no nie ma innej opcji. No. Tutaj w ogóle ta trawa tak urosła, że tutaj kostek to nie widzę, powiem wam szczerze. Ale tu widzę kostkę. Już ta trawa taka, kurczę, gęsta, tyle tych kwiatków narosło. Trzeba będzie jakąś chyba inną trawę tutaj może zasiać. To przeorać i zasiać coś innego. Ale tak, widzowie, no kurczę, co jest, co tu się stanęło, co? Dobra. No właśnie, tak to jest, widzowie, kurczę, jak nie ma pomocnika, to wszystko się sypie. No jak jest pomocnik, to i pogadać z kimś, i wiecie, no a tak to. Teraz może muszę coś tam wam do tej kamery mówić, żebyście znowu się tutaj nie zanudzili na śmierć, prawda? Jakąś pewnie muzyczkę wam tutaj w tle puszczę w montażu. Bo ogólnie co, no tutaj żadnych dźwięków praktycznie, poza tym, że do was mówię, no <laughs> nie ma. Też jakoś teraz cicho jest na dworze, powiem wam, że szumu nie ma, wiatr nie wieje jakoś mocno. Też przy lesie jestem, to niby powinien być ten wiatr, ale jakoś nie szumi, powiem wam bardzo, bo to jest też, wiecie, jest lato, to pogody są w miarę spokojne, prawda? Nie ma jakichś takich właśnie porywów wiatru dużych. Dobra, wiecie co, ja będę to chyba robił tak, że ile, taki po prostu, ile tutaj, jak mam to powiedzieć, no po prostu taki promień wokół 60 będę zbierał, o tak wam powiem, tak miałem na myśli i tak będziemy robić, no. Raczej te wszystkie kostki na tą przyczepę nie wejdą, trzeba będzie zrobić pewnie dwa kursy, a może trzy, jeszcze nie wiem.
Kurczę, no nie mogę się tak czasem złapać, bo... No wiecie, widłami to byłoby widłami. Jak się wideł nie ma, to trzeba ręcami. Ale ma kostki małe, to wiecie, no. Też ogólnie mam tura do 60, nie no, jakiej 60, do 30, tak? Bo tutaj jeszcze 60 tura nie ma, jak możecie zauważyć. Ale mam właśnie tura do 30. Ale nie mam właśnie prasy rolującej, także może po żniwach coś się właśnie zacznie zmieniać na tej gospodarce mojej. Między innymi mam w planach w ogóle kupić jakiś nowy ciągnik, prasę na pewno, bo jak widzicie, no z tymi kostkami to w ogóle jest roboty, prawda? I to sprasować, znaczy sprasować może jest wygodnie, ale potem to pozbierać. Kurczę, to mi wypada mi z rąk, kurczę. Dobra, niech tutaj tak na razie wleci. Dobra, myślę, że jeszcze wezmę. Tam jest kostka jakaś, polecimy po nią. No i tak, właśnie prasę będę chciał nową też kupić. Tylko jeszcze nie wiem jaką, no. Ogólnie jakieś tam oferty widziałem na jakichś OLX-ach. Innego typu właśnie stronkach. Już nie wiem jeszcze jaką kupić. Ale myślę, że jakąś Sipmę może rolującą albo no nie wiem, widzowie, no naprawdę nie wiem, jakąś Sipmę chyba najlepiej. Dobra. Pospinajmy sobie to, wszystkie kostki tutaj, żeby się nie pospadały. I trochę podjedźmy do przodu. Dobra, odpaliło ładnie. 60 nasza. Utopiona, ale wyschła. Co prawda. Powinna jakiś mieć większy remont teraz. I chyba właśnie tak zrobię, wiecie? No bo jednak mimo wszystko ona nie chodzi jakoś teraz tak fajnie. Tak sprawnie. Nie jest zdrowa do końca, wiecie? Dobra, pasy odepnijmy. Tu w sumie można to odpiąć tego. Na razie sobie tutaj ułożę jeden rządek. Też można odpiąć. To niech będzie zapięte, bo na razie no nie muszę odpinać. No i tak, no możecie ogólnie zostawić łapkę w górę. Jeśli wam się ten odcinek już podoba, to będzie naprawdę bardzo miło. No i widzowie tak, wracając takich, znaczy nie wracając, teraz tak poruszę właśnie takie sprawy, głównie kanałowe, takie organizacyjne. Jestem właśnie po tygodniu live'ów. Wy w poprzednim właśnie tygodniu, wtedy kiedy były live'y, odcinków nie mieliście, ponieważ stwierdziłem, że no nie ma to sensu, żebym jeszcze odcinki dla was wrzucał, jak są codziennie live'y, prawda? Tak trochę pomyślałem sobie, że to takie bez sensu. No i dlatego tak zrobiłem, jak zrobiłem. Ale w tym tygodniu spokojnie już odcinki powracają.
A live jakiś się myślę, że pojawi, no. Szczerze to nie wiem, ale myślałem, żeby zrobić live'a w czwartek, czyli jak wy to oglądacie, to jutro. Tak, o ile wam to wrzucę na środę. Dobra, te kostki będziemy tak układać. Także jeśli live jutro jest, no to serdecznie zapraszam. Pewnie właśnie przypomnienie jest, już transmisja zaplanowana, także widzu drogi, możesz sobie przypomnienie ustawić, żeby być poinformowanym o live'ie. Tak już na 100% raczej, bo jak masz to przypomnienie, to raczej powinieneś się dostać. No bo różnie to jest właśnie z tymi o kurde. Różnie to jest właśnie z tymi powiadomieniami od subskrypcji, z tego dzwoneczka. Dobra. I powiem, jest tych kostek, naprawdę jest tych kostek. Ale powiem wam, że ja to lubię. Ja lubię naprawdę zbierać takie kostki, bo to jest takie, kurde, to jest takie fajne, naprawdę widzowie. Te kostki, no, niby są może i uciążliwe, bo wiecie, no, jest ich dużo, są one małe. Trzeba latać, kurde, po tym polu jak głupi, no. Ale naprawdę ja lubię to robić, bo taki polski klimat naprawdę czuć. Niedługo też właśnie, tak jak wspomniałem, żniwa, no i też będzie tych kostek, tylko że słomy trochę. Bo pól mam, ile właśnie takich na słomę, widzowie, zaraz mogę policzyć tak na szybko w głowie. <laughs> Raz, raz, dwa, trzy, trzy chyba. Trzy pola chyba na słomę są, o ile się nie mylę. O ile właśnie dobrze policzyłem. Tutaj wszystkie kostki wyzbierane? Wyzbierane. Dobra. Tu jeszcze możemy zebrać tom i tom. O, tom i... Tu jeszcze widzę, że kostka jest. Dobra, to... No spokojnie, to pozbieramy bez spiny, bo czas jest. Jeszcze zboże nie dojrzało, to nie trzeba się spieszyć ze żniwami. Tylko na spokojnie wszystko. Gdzie jest ta kostka? Tu, dobra. To trawa, widzowie, tak ogólnie szybko rośnie, że... Masakra. Zresztą sami widzieliście niedawno. Było przecież prasowanie. Trawa była już jakaś tam wysokawa, ale nie była taka jak teraz, jak widzicie. No zobaczcie, kurde. Gęsto jak... Tylko nie powiem gdzie, no. Bo nie chciałbym jeszcze jakiegoś tutaj banika albo ostrzeżenia dostać od YouTube'a. Także tak. Zaraz sobie podjedziemy do przodu znowu.
Ogólnie nawet nie wiem, która minuta odcinka już jest. Dobra. Teraz sobie trochę te kosteczki moje pospinajmy, żeby jeszcze nie spadły, jak będę przejeżdżał. Co prawda łąka jest prosta, znaczy płaska praktycznie. Dobra. O, czemu ja wysiadłem? Dobra. Mi się wysiadło nagle, widzowie. Dobra, podjedźmy sobie do przodu. Trzymają się kostki, trzymają się. Też nie chcę tak szybko jechać. Tylko tak powolutku, ostrożnie, wiecie, no. Dobra, myślę, że sobie tutaj stanę. I zgaśmy ją, bo po co ma chodzić? To paliwo drogie, więc trzeba oszczędzać paliwo. Joj, oj, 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 czemu mi to tak spada, widzowie? <laughs> Dobra, odepnijmy sobie pasy. Co ono nie chce się odpiąć? Dobra, już się chce odpiąć. Dobra, odepnijmy sobie te pasy i sobie już możemy kostki dalej układać. No i znowu od końca będziemy latać. Aż tam kilka metrów. Przed 60 sobie pozbieram. I myślę, że sobie właśnie na tym odcinku tak pozbieramy tylko ten taki pas tam do końca, aż do tych drzew. I będziemy chyba kończyć, bo nie chcę was też tak zanudzać tym odcinkiem tak bardzo. Ja sobie oczywiście to wszystko dozbieram poza materiałem. Dobra. Nawet mi się to, widzowie, ładnie układa, zobaczcie no. Myślałem, że będzie naprawdę dużo, dużo gorzej, ale jest naprawdę ładnie to wychodzi. No i dobra, kolejna kostka. No czemu ty spadasz? No kostka, no. Taka fajna jesteś. Leciutka, bo to sianko, wiecie, wysuszone. Kurczę, fajne. Takie pachnące jeszcze. <laughs> Dobra. No i tak to leci, no, na tej polskiej wsi, no. Dobra. Też właśnie może jakąś przyczepę pasowałoby dokupić, bo też jak wiecie mam jedną właśnie. Dobra. A co tu jakieś takie dźwięki, kurde, nie wiem, czy wy to też słyszycie, ale ktoś się tam drze w lesie chyba ogólnie, nie wiem. Dobra. Nieważne, <laughs> nie będziemy wnikać w szczegóły. O, widzę, że to już, kurczę, nawet ten. Już kolejny poziom trzeba robić. Tylko nie wiem właśnie jak teraz będziemy to robić. Bo ja tak myślałem, żeby tutaj właśnie nie, bo tutaj mi jeszcze pospada. Myślę, że trochę to źle układam. Trzeba było inaczej, ale dobra, tak będziemy układać, nie ma problemu z tym chyba. O, tak można i tu się jeszcze jeden rządek ułoży i będzie dobrze. O ile się uda, o ile nie pospada mi to. Tak będziemy robić.
Nawet wiecie co, jakby na przykład tutaj było więcej osób trochę do pomocy, to bym nawet tej burty nie ściągał, tylko by się tak po prostu ściągało. Znaczy wrzucało te kostki. Wtedy pomocy nie ma, to trzeba sobie radzić, no. Jakoś, prawda? W życiu. Kurczę, no co się dzieje, że mi to tak wypada. Dobra, niech to nas tu leży. Tutaj kostki są jeszcze. No tu jakaś leży, dobra. No i tak. Co to wam jeszcze mogę takiego powiedzieć ważnego? Tak naprawdę chyba nic. Wszystko wam już powiedziałem. Tak to wygląda. No myślę, że wam się taka akcja podoba. Ogólnie tak patrząc na kanale, to ogólnie zbieranie belek to, znaczy kostek, to się wam podoba. Już tak widziałem w poprzednim sezonie, że to lubiliście nawet oglądać. No i fajnie, fajnie, bo kurde, ile można oglądać też inne rzeczy. Jakieś kultywatorowanie, czy oranie, czy jakieś, nie wiem, sianie nawet, choćby nawet. Kurde, dobra. No i tak, gdzie tu mamy jeszcze kostkę? Tu jest kostka. Zaraz sobie też zrobię zdjęcie na miniaturkę. Jakieś ładne. Myślałem, że tu bocian leci, ale nie. No i dobra. Nie wiem, którą to już mamy minutę odcinka, ale chyba już prawie że 20. Także co widzowie, ja myślę, że to tutaj jeszcze tylko jedną kostkę bym ułożył, zebrał. Będziemy kończyć ten odcinek. Ja sobie to wszystko już wyzbieram poza materiałem w wolnym czasie. A co? Jeśli wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, będę wdzięczny. Jeśli chcecie, możecie zostawić również suba z dzwoneczkiem, tylko pamiętajcie o dzwoneczku, bo to jest bardzo ważne. I co? Do kolejnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, no i cześć.